Siemanko. W tym materiale zamierzam opowiedzieć o moich wrażeniach z Bloodborne, mojego pierwszego Souls-like'a, z którym się zmierzyłem i którego ukończyłem, łącznie z D L C. Zapraszam. Zanim zacznę, od razu powiem, że jedyne co wiedziałem o tym gatunku to, że jest on trudny, wymagający i często się ginie, także z taką wiedzą startowałem. Zapoznając się swoim tempem z mechaniką walki oraz snem tropiciela, zacząłem czyścić początkową lokację. Pierwsze co rzuciło mi się w oczy to naprawdę świetnie zrobiona walka. Czuć tu wagę i siłę zadanych uszkodzeń przez różne bronie. Naprawdę świetne uczucie, które było ze mną aż do końca gry. Jest tutaj broń palna, natomiast ona służy bardziej do parowania przeciwników i rzadko z niej korzystałem, jedynie tylko na początku. Z czasem odblokowuje się różne bronie palne czy też białe i jest tutaj w czym wybierać. Każdą walczy się inaczej i trzeba ją też inaczej wyczuć. Ale najlepsze jest to, że każda broń, miecze, piły, siekiery i tak dalej może się składać i rozkładać, przez co możemy zrobić jednym przyciskiem broń, jednoręczną lub dwuręczną. Każda sprawdza się do czegoś innego w trakcie przechodzenia gry. Czyszcząc pierwszą lokację zginąłem tak naprawdę tylko raz, gdyż grałem po prostu ostrożnie, bo wiedziałem, że mogę bardzo szybko zginąć i ostatecznie doprowadziło mnie to do pierwszego bossa, bestii kleryka, na której ostatecznie już poniosłem klęskę. Pierwszy boss w tej grze był dla mnie lekkim problemem, gdyż udało mi się go pokonać dopiero za trzecim razem. Podczas pierwszych podejść do tego bossa grałem bardzo chaotycznie, gdyż zaskoczył mnie strasznie podczas eksploracji i dosłownie ręce zaczęły mi się całe trząść z emocji. Nie wiedziałem co zrobić i jak w ogóle uderzać, by samemu nie dostawać po dupie. Swoją drogą muzyka z tej walki była niesamowita i może to przez to. Walcząc z tym bossem zdawałem sobie sprawę, że zwykłym pistolecikiem nie będę w stanie go pokonać i że muszę skumać jego ataki, które wykonuje. Zacząłem rozumieć, że muszę w odpowiednim momencie robić unik. Czyli w momencie, w którym jego atak do mnie dochodzi, ja muszę być w animacji rola, bo w przeciwnym razie jeśli się spóźnię bądź zrobię to za wcześnie, to po prostu oberwę. Dość szybko to skumałem i odniosłem swoje pierwsze zwycięstwo przeciwko pierwszemu bossowi. Po tej walce udałem się do snu tropiciela, by wydać zdobyte tętnienia krwi i wrzucić kilka leveli do mojej postaci. Postanowiłem dodać sobie witalności i siły, ponieważ chciałem, żeby moja postać miała trochę większą przeżywalność oraz żeby podczas przechodzenia lokacji moby schodziły na mniej uderzeń. To samo zrobiłem z bronią, którą miałem dosłownie przez całą grę, czyli toporem tropiciela. Ulepszyłem ją sobie na plus jeden i poszedłem dalej odkrywać kolejne lokacje. Aż dotarłem do kolejnego bossa, ojca Gascoigne'a, którego udało mi się pokonać za pierwszym razem, wykorzystując na pewnym etapie walki schody oraz groby dookoła, które ułatwiły mi sprawę, ale też nie do końca, ponieważ boss również mógł to wykorzystywać na swoją korzyść i nie byłem w stu procentach pewny i bezpieczny.
Pierwsze godziny z Bloodborne uświadomiły mi, że śmierć w tej grze jest czymś zupełnie naturalnym, że to normalne i trzeba wyciągać wnioski z tych zgonów, gdyż to w większości przypadków ja popełniam gdzieś błąd. Były sytuacje, w których to jakiś mob mnie zblokował w ścianie albo w rogu i nie mogłem nic zrobić i to mnie strasznie denerwowało, ale taka sytuacja zdarzyła się dwa razy podczas całego przejścia tej gry. Stamina w tej grze odgrywa bardzo ważną rolę, bo jest to koszt, który musimy ponieść, jeżeli chcemy na przykład wyprowadzić atak ładowany, to zużywa to prawie całą staminę i czas na przygotowanie takiego ataku jest długi i musiałem odpowiednio zarządzać staminą, gdyż jeżeli popełnię błąd, to bardzo szybko zginę i za swój błąd przypłacę zgonem. Przez co będę musiał latać po swojego utraconego expa oraz przebiegać lokację od lampy aż do miejsca, w którym zginąłem, więc trzeba na to bardzo uważać i żeby się nie spieszyć. Są oczywiście skróty, które skracają ten czas i to znacząco, ale najpierw trzeba je znaleźć i odblokować. Najczęściej jest to jakaś winda z dźwignią albo jakaś brama czy też drzwi, więc nie jest wcale najgorzej. A same lokacje w tej grze są naprawdę mega klimatyczne i bardzo dopracowane. W każdej lokacji początkowej można zginąć szybko, nawet gdy mamy wysokopoziomową postać. Chyba że ktoś już ogarnia, to wtedy o to bardzo ciężko. Nie każdy boss był dla mnie wyzwaniem. Było chyba czterech bossów, którzy byli tak łatwi, że zastanawiałem się przez chwilę, jakim cudem trafili do tej gry ostatecznie. Chodzi mi o poziom trudności, po prostu byli zbyt prości, zbyt schematyczni. Najwięcej problemów miałem z Logariusem, Ludwigiem, Sierotą Kos, Ebrieta z Córka Kosmosu i Bestia Żądna Krwi. Bossy z D L C szczególnie, gdyż byli bardziej agresywni i nastawione na walkę w zwarciu, ale to pewnie dlatego, gdyż były mniej więcej rozmiarów mojej postaci. Warto też dodać, że przy większych bossach lepiej jest nie namierzać ich, bo czasami to przeszkadza. Ja wolałem na pewnym etapie zrezygnować z tego i sterować kamerą sam, o wiele lepiej mi się wtedy grało. Kolejna rzecz warta wspomnienia to to, że warto jest unikać ataków bossa, rolując w jego stronę, a nie od niego odskakiwać do tyłu. Nauczyli mnie tego bossowie rozmiarów mojej postaci właśnie. Dodam też, że jeżeli ktoś myśli o używaniu tarczy do zasłaniania się i unikaniu obrażeń, to zrezygnuj z tego, bo tarcza w tej grze jest totalnie bezużyteczna i są tylko dwie w całej grze, co tylko pokazuje, że gra od początku stawia na walkę w zwarciu, na unikach i agresywności. Zabiłem każdego możliwego bossa w tym tytule, łącznie z końcowymi dwoma bossami. Żeby walczyć z ostatnim bossem, trzeba posiadać trzy pępowiny, które przed końcem finałowej walki trzeba użyć. Ostatecznie ukończyłem Bloodborne'a w trzydzieści osiem godzin i ja czuję, że chcę więcej.
Aż szkoda, że do tej pory od premiery nie ukazała się druga część tej gry. Mam nadzieję, że From Software pamięta o tej marce i zaskoczy w następnych latach. Prawie zapomniałbym powiedzieć o kilku zwykłych przeciwnikach w tej grze, którzy są momentami trudniejsi od bossów. Mam tutaj na myśli chociażby tego potwora, co śpiewa i nabija poziom szału, przez co jest on mega niebezpieczny i można bardzo szybko zginąć. Albo ten potworek, co wysysa wgląd, który zdobywamy z odkrywania i pokonywania bossów. Naprawdę mega upierdliwe moby do ubicia. Dla graczy, którzy się boją tych gier, bo są irytujące przez wysoką częstotliwość zgonów oraz że nie ma fabuły i że są trudne, mam kilka zdań do powiedzenia. Przede wszystkim w tej grze fabuła nie jest ważna, to nie ona gra tutaj pierwsze skrzypce. Głównie gameplay, czyli system walki, bossowie, przeciwnicy do wybijania w lokacjach, ulepszanie broni, levelowanie i tak dalej. Dialogów bądź scen przerywnikowych tłumaczących nam świat, w którym jesteśmy, jest tyle co nic, natomiast bardzo dużo ciekawych rzeczy o tym świecie można się dowiedzieć z czytania opisu różnych przedmiotów. Na przykład odzienia, broni palnej, broni białej, czy też różnych przedmiotów, które zbieramy bądź dostajemy od, od N P C-ków. Sami N P C są w grze i opowiadają co nieco, ale w enigmatyczny sposób i prawie za każdym razem trzeba domyślać się samemu pewnych rzeczy. Podam przykład. W pewnym miejscu znajduje się N P C, który siedzi w swoim mieszkanku i rozmawiamy z nim przez okno za kratami. Mówi nam o różnych rzeczach oraz że się źle czuje, po czym rozmowa się kończy, bo wyczerpaliśmy już cały dialog. Jakie było moje zaskoczenie, gdy po pewnym czasie na dalszym etapie gry postanowiłem wrócić do niego, żeby sprawdzić, czy powie coś tym razem ciekawego. I jego tam nie ma. Jedynie co zostaje, to jakąś bestię, którą pokonałem, a obok widzę wyłamaną kratę i zniszczone okno. Nie trudno było akurat się domyśleć, że to właśnie ten nieszczęśnik zamienił się w tego potwora, którego ubiłem. I takich rzeczy w tym tytule jest dużo. W taki sposób mniej więcej są opowiadane różne historie, różnych N P C-ów i tak dalej. Ja się nad tym aż tak bardzo nie skupiałem, gdyż mnie interesowała głównie rozgrywka. Jeżeli chodzi o zgony i że często będziesz ginąć, to od razu powiem, że nie ma się czego bać. Po prostu śmierć w tej grze ma ciebie czegoś nauczyć, bo po tej śmierci musisz stać się lepszym graczem, wyciągając wnioski z tej śmierci i próbować dalej. Gra jest trudna, to nie ulega żadnych wątpliwości, natomiast ona jest trudna tylko w pierwszych kilkunastu godzinach gry, gdy nie rozumiesz jeszcze wszystkiego do końca i że musisz wyrobić sobie pewne automatyzmy. Gra daje ci narzędzia do jej ukończenia, ale w jaki sposób nauczysz się w tą grę grać, żeby ją ukończyć, to już ty musisz o to zadbać. Nie taki diabeł straszny, jak go malują. Pierwszy raz spróbowałem, ukończyłem i nie żałuję ani jednej minuty spędzonej z tą grą.
Także nie ma co narzekać, polecam spróbować. Ja wyszedłem ze swojej strefy komfortu, wcześniej mówiłem, ale po co ja mam grać w grę, która mnie będzie irytować przez setki zgonów i jest trudna. Ja po ciężkim dniu chcę sobie odpocząć, zrelaksować się i tym podobne rzeczy. Wszystko to kwestia psychiki i podejścia, tym bardziej jak się zabiera za coś, co jest nieznane i trudne do ogarnięcia na początku. Przy odrobinie zaangażowania i poświęcenia czasu ukończysz tę grę i będziesz czuć dużą satysfakcję, gwarantuję. Co będzie następne? Elden Ring? Trylogia Dark Souls? A może Demon Souls? Słyszałem też o Lords of the Fallen od polskiego studia, ale słyszałem też, że to straszne gówno i żeby tego nie tykać, gdyż można sobie popsuć odbiór tego naprawdę fascynującego gatunku. Nie wiem, co będzie następne, ale wiem, co będę robić dalej, bo jest w Bloodborne nowa gra plus i zamierzam ją ukończyć ponownie raz jeszcze, ponieważ jest mi mało i mało i mało, ja chcę cały czas więcej. Teraz już rozumiem, za co oraz dlaczego gracze na całym świecie tak bardzo uwielbiają ten gatunek oraz wszystkie produkcje od From Software. Jeżeli film Ci się spodobał i przydał, będzie mi milutko, jak zostawisz lajka, suba, komenta i do następnego filmu. Cześć!